Także witam was w odcinku, który jest naprawdę bardzo dla mnie ważny. Po pierwsze chciałbym nie dość, że was nie tyle co przeprosić, a poinformować o tym, że w ramach mojej długiej przerwy na kanale już 5 grudnia zagram w najcięższy challenge w całym swoim życiu. Kiedy opisywałem w drugim odcinku o swoim po prostu planie na udział w różnych kontentach typu igrzyska, to właśnie takowe one się pojawią. Już wcześniej nagrywałem igrzyska i dajcie znać, czy też chcecie z nich zobaczyć odcinek. Nie powiem wam, czy wygrałem, czy przegrałem, ponieważ nie wiem, czy będziecie chcieli zobaczyć, czy nie, ale na pewno 5 grudnia będą igrzyska, które na pewno będę chciał wygrać. Teammate, który będę miał, a już o nim wiem, jest naprawdę ciężki i uwierzcie mi na słowo, że bardzo ciężko mi będzie z nim grać. Jednakże są i tego plusy. Każdy z nich ma jakieś tam swoje plusy podczas gry i coś potrafi, więc na pewno się ogólnie tego nie boję. Jeżeli chcecie jednak zobaczyć mnie w akcji, bo pomimo wielu shortsów czy filmów możecie powiedzieć, że to jest ustawione. Jednakże igrzyska nie mogę ja ustawić, ani w ogóle nic nie mogę ustawić. Co prawda znam się z właścicielem igrzysk i mogę powiedzieć od razu, że nawet bym nie wpadł na pomysł, żeby po prostu was oszukiwać. Bo tak jak mówię, chciałbym robić content po swojemu. Więc błagam was, docencie to. Bo mam ku temu powody, dlaczego nagrywam i dlaczego zacząłem nagrywać. Jednakże, tak jak mówię, jeszcze raz was przepraszam za moją długą przerwę. Jak widzicie, mój kanał naprawdę już wzrósł w siłę. Z 40 chyba 9 subskrybentów zrobiliśmy 61, a zaraz chyba 63 w ostatnim czasie i dziękuję wam, lecimy po 100 subów. Jeżeli będziemy mieli 100 subów, to naprawdę wiele rzeczy się wydarzy na tym kanale. Nie mówię o jakichś mega super wow specjalach, ale na pewno mam przygotowane wiele serii, takich jak Poza Minecraft, czyli Minecraft Szkoła i może kto wie, poza igrzyskami rapy.pl, coś na rapybardziej.gg już, czyli na największym serwerze w Polsce. Nie ten drugi, ten taki dosyć niefajny. Więc zostawcie łapkę w górę oraz suba. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło. No i co? Ja uważam, że na ten moment to już koniec tego odcineczka. Prosiłbym was jeszcze raz o to, żebyście weszli na mój kanał. Nie wiem kiedy. Postaram się zmontować ten film do 1 stycznia, żeby ten film był ładny. Żeby ten film był schludnie zrobiony. Żeby ten film miał dużo jakości w sobie i dużo takiego, co sprawi u was taką radość. Więc na pewno igrzyska będę chciał nagrać.
I uwierzcie mi na słowo, że ja nie jestem byle jakim graczem. Ja nie mam żadnych tierów, ani czegoś, co mi jest w ogóle niepotrzebne. Ja jestem graczem, też nie mówię o sobie jako najlepszego po prostu, ale jestem w stanie zrobić wiele na tych igrzyskach. Duża ilość osób mówi o mnie, że jestem osobą, która naprawdę może stanowić zagrożenie. Ja wiem, że wiele osób z was może po prostu powiedzieć do mnie, ale się poczuwam czy coś, ale to jest nieprawda. I udowodnię wam to na Igrzyska Śmierci. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie mi dopingować. I kto wie, może zrobię z tego nawet live'a. Ale na razie myślę, że live'y są nieopłacalne, bo nie wiem, jak dobrze mnie przyjmiecie i nie wiem, ile osób z was będzie mnie oglądało. Miejmy nadzieję, że dużo. Chciałbym też, żebyście wpadli na mój pierwszy odcinek Minecraft w cieniu. Naprawdę jest fenomenalnie zrobiony i uwierzcie mi, te 50 minut was nie zbawi, a uwierzcie mi na słowo, jest to bardzo dobrze zrobiony odcinek. I już drugi jest w fazie produkcji, więc polecam wam serdecznie. Także do zobaczenia i widzimy się niebawem. A dokładnie to po 5 grudnia. W sumie to nie wiem, no dowiecie się niedługo. No to zostawcie suba, <laughs> łapkę. No i cześć. Hello.